No wiesz, tutaj powinno być de facto gdzieś dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt koni. Natomiast mieliśmy sto dziewięćdziesiąt pięć koni R K i mają identycznego sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa,
Tam był o-ring? Nie.
Nie, nie, nie.
a,
W środku.
sześćdziesiąt dwa czterdzieści e, starszego, wiesz, bez L S-a, nie?
Mhm.
Czyli taki prościutto. E, I tą sto dziewięćdziesiąt piątką pracują tym swoim starym sześćdziesiąt dwa czterdzieści, a od nas przyjechał na, na L S-ie, nie?
Mhm.
I powiem tak, i podpięliśmy pod ten sam ciągnik, w tym samym oborniku, nie? Z tym samym gnojem, na tych samych pofałdowanych terenach, to gość sam powiedział, z dwadzieścia pięć koni w ciągniku przybyło.
Przybyło.
Przybyło, nie? Jednak ta hydraulika, wiesz, jak nie męczy.
Ale nie pasować.
Nawet, nie? A, bo ty mówiłeś, te co masz u siebie w oryginale, to przykręcane, nie?
Tak.
Te, te, te na zdjęciach.
To w, w opryskiwaczu mamy, bo nieraz to powiem ci, że wypada.
Aha. Aha.
Tak jak brat jeździł, pryskał, to mu nawet te duże gniazda wypadały.
Okej. Okej. Dobra.
Bo ten tutaj od czego to będzie? Bo ma całe sterowanie, klapa, wszystko ta tylnia regulowana z tego monitora jest, czy jak?
Wiesz co, to jest od... Tak. Tak, wszystko jest z monitora regulowane.
Wszystko. Bo ten tutaj plusowy.
To jest, to jest, wiesz co, do osi tutaj. To jest do zawieszenia, do wyregulowania, bo na transport z reguły, tam nie wiem, czy oni opuścili, tak, jest maksymalnie opuszczony. A na siłownikach, wiesz, podnosimy, na, na hydraulice go podpompowujemy około tam siedemnastu, siedemnastu centymetrów, żeby e, było widać tłoczysko od e, czopu, osi czopu, e, czopa mocowania, nie?
Mhm.
I, i wtedy ta amortyzacja, wiesz, działa na odpowiednim, na odpowiednim poziomie, bo on ma dwa układy hydrauliczne, osobno lewa, oso-, osobno prawa, nie?
To są prawa. Zielony jest.
Po to, wiesz, żeby była stabilność poprzeczna, nie? I wtedy faktycznie z załadunkiem tam dwadzieścia pięć ton, tą maszyną popydzasz po różnych łukach, niełukach, nie czuć i on się, wiesz, nie wychyla.
Nie czuć. Bo przyczepy tak samo konstruowane są.
Mhm. E,
I to oni prowadzą jako wywrotki je, czy bardziej ściany?
ale mówisz przyczepy,
No takie właśnie skorupy, nie?
e, no oni Bergmann nie ma jako skóra przeładowcze, samozbierające, e,
Nie ma. Aha.
Objętościowe.
objętościówki, nie?
Aha, takich typowo zbożówek nie ma.
Tak, nie, nie. I to, i wtedy tak naprawdę te zawieszenie <clears throat> masz tak, że jak natrafiasz na przeszkodę kołem, <clears throat> to ten przepływ oleju jest między pierwszą osią a drugą, nie? Jak przeszkoda jest pokonana, olej wraca, podnosi się drugie koło, nie?
Wyrównuję.
Więc fajnie ten tandemik jakby działa. A zarazem jak nie ma wymiany między lewą a prawą stroną, to, to tej maszyny nie, nie buja, nie? Jakbyś jakiś mniejszy klucz tam podał.
Tam dwadzieścia cztery chyba.
No może dwudziestka czwórka, nie wiem. Tego, tego nie podłączymy w tej technologii, musimy się zaopatrzyć we własny sterownik.
Ale co? Pasuje, nie? Wielkościowo da radę. trzysta koni to będzie rzucał na trzydzieści metrów, liczę. Chyba że na pół bliska pojedziemy, to akurat tak na piętnaście osiemnaście metrów będzie git. Zaraz wyregulujemy osie, podwozie hydrauliczne, odpowiednio nabijemy hydraulikę. Teraz podniesiemy po prostu go na tym wózku, na hydraulice, nie? Jeszcze możesz cyknąć troszeczkę.
Jeszcze trochę!
Okej, okej. Dobra. Aha, bo tutaj drzwi są, bo nie są otwierane drzwi, nie?
Tędy puścimy go i tu. Nie ma. Nie ma.
Bo normalnie to, to poczekaj, to ja ci, ja ci podam tam.
Pod uszczelkę. Ja wejdę pod koło.
No właśnie, różne ciągniki mamy dostępne, różne ciągniki na, na gospodarstwie. Dużej mocy, tak jak tutaj, bo mamy case'a ponad, ponad trzysta koni. E, układ hydrauliki L S jak najbardziej, który pozytywnie wpływa na pracę maszyny, bo jest ona płynniejsza, taka swobodniejsza. Oczywiście nie cierpi układ hydrauliki ciągnika, bo mamy szybki powrót i naprawdę zasilanie w takim zakresie, jak ono jest potrzebne. No, ale w czym rzecz? Nowoczesna maszyna, e, sterowana przez system ISOBUS, no ale niestety starsze ciągniki takowego systemu no nie mają, nie widać żadnego tu wyświetlacza, żadnego terminala uniwersalnego, więc musimy być zabezpieczeni na takie ewentualności. E, zabieramy swój terminal, e, uniwersalny. Przepij, przepij tą ciężką robotę. Brat tam widzę farezinką, fa tą setkę, <laughs> co się śmialiśmy.
Tą setkę. Co się śmialiśmy?
Brat farezinką ładuje. Tak już trochę mocniejszy model, siedem trzydzieści dwa. E, siedem metrów wysięgnik, trzy dwieście udźwigu. No ale zresztą też się bawiłeś przy pierwszym, przy pierwszym rozrzutniku.
Tak. No wiadomo, trzeba wyczuć maszynę, poznać ją najpierw, bo przesiadka ze swojej albo z innych testowych na inną, kolejną.
Wyczuć. Aha. Aha. Mhm.
Każda maszyna ma inne funkcje, to tak jest, tak.
Tak, wiadomo, ta, ta ergonomia troszeczkę tam jest różna tych przycisków.
I tak trochę z zewnątrz to może wyglądać <laughs> dziwnie, jak pierwszy raz się jeździ, ale no jak człowiek już w wprawę wejdzie, to
Mhm. Że, że... Aha. Wiesz, fajnie jak patrzyłem, czy ty pracowałeś, czy, czy brat teraz, To widać ten spory wydatek oleju, bo tutaj już jest pompa zębata, co prawda jeszcze, ale o wydatku stu dwudziestu litrów na minutę, więc te wszystkie funkcje tak naprawdę używane jednocześnie, mimo wszystko one pracują bardzo sprawnie, bardzo szybko, nie?
Mhm.
I ten napęd tak naprawdę jazdy przód, tył, i, i wysięgnik góra-dół, i wsuwanie, wysuwie, wysuwanie ramienia, i ta trzecia funkcja, jeśli chodzi o krokodyla, nie? To, jeśli to się używa jednocześnie wszystkiego, to zresztą sam dobrze wiesz, że jak na starszej ładowarce pracujecie, to gdzieś widać ten niedobór oleju, jak pokazuje, że, że, że to tam gdzieś ta wydajność maszyny spada, nie?
Mhm.
Suchy obornik, niczym słoma. Powiem Ci, yy, czy...
Suchy. Suchy. Dawno takiego suchego nie było.
a ja Ci powiem, yy, bardzo często dwa, trzy razy w tygodniu jesteśmy w różnych zakątkach Polski, różne materiały rozrzucamy. No czegoś takiego chyba nie miałem jeszcze okazji doświadczyć.
No widać jak sucho u nas.
<laughs> Ale to fakt, ale ten obornik niczym słoma, bo, bo to jest kurzak, a dokładnie i indyczy, nie?
<laughs> Ale wszędzie jest sucho. Z, od indyków. Prosto z kurnika wywożony.
Mhm. I plus trochę, plus trochę tu słonko mu dało, nie? To, bo długo,
No teraz te trzy tygodnie to no mamy taki, można powiedzieć, pogodę afrykańską.
bo na tej pryzmie ile to sobie leży?
Mm, kurczę, od marca? Jak, jakoś będzie.
No, no to, no to wcześniej było, nie?
No i tych deszczy było sporo. W kwietniu, w maju, tak.
Mhm. O kurde, a co tu się znalazło? Patrz, zobacz. Tu jakiś gift jest, porządny. Ale pamiętaj, żebyś nie jechał na, na dwa gazy, szoko.
Ale tu samo jeździ wszystko.
<laughs> Sama nawigacja, nie?
<laughs> Dziękuję.
Weź, weź schowaj, bo słuchaj, jest tu monitoring, nie? E, Wieczorem tam i po seteczce ku zdrowotności, nie?
Wieczorem. Tak jest.
A póki co tu trzeba być sprawnym i lepiej jednak jechać na, na jeden gaz, nie? Do tej pory jakim tam rozrzutnikiem pracujecie?
No Apollo Unia Premium, trzynastka.
Apollo Unia. Mhm.
Od was kupiony.
Bardzo dobre maszyny, tak de facto, bo nie można.
Nie, no jako rozrzutnik nie mam zastrzeżeń.
Mhm.
No tam co tylko wymieniliśmy, to ten wał z przodu po prostu się nam zgiął, no ale no tych to on trochę przerzucił u nas już.
Mhm. Mhm. Przerzuca, nie?
Albo coś wpadło może, no i po prostu puścił na najsłabszy element, ale
Mhm. Bo tonażowo ty mówiłeś gdzieś z, do dwóch tysięcy ton rocznie.
rocznie około obornik i ten z biogazowni Kompofarm, to tak, no, no wyjdzie dwa tysiące na pewno.
Biogazowni. Mhm.
No i jeszcze też wapno nim rozrzucamy, kredę pojeziorną.
Wapno, trochę, trochę swojego obornika, nie? Też macie.
Tak, no, no, to, no to w tym roku dopiero pierwszy raz będzie z tam brata obornik.
Mhm. No dwa tysiące na takie Apollo to jest wyczynowo dla niego, nie?
No i jest, jest, jest.
Jest wyczynowo. E, e, bo tam macie adapter dwuwalcowy pionowy, nie?
Ale no dobrze sprawuje się.
Jak dobrze pamiętam.
Pionowe, tak.
No, szerokość rozrzutu wiadomo, nie?
No w zależności jaki towar, no ale maksymalnie jak mokry to tak dwanaście to jest wszystko na niego, co on może osiągnąć w takim ciężkim, mokrym oborniku.
Wiadomo jaka frakcja, nie? Mhm. No, gdzie ta frakcja jest fajna, ciężka, nie? To wiadomo, że ten materiał nam równomiernie i na dosyć spore szerokości jest w stanie polecieć, nie?
Tak. Mhm.
E, tutaj mamy zupełnie inny e, adapter, bo mamy dwuwalcowy poziomy i adapter tarczowy do tego. E, napęd wałka W O M tysiąc obrotów, e, prędkość obrotowa talerzy około, około osiemset czterdzieści obrotów na minutę, więc tu robi robotę.
Robi robotę.
Więc jak mamy taką, no takie masełko prawdziwe, bydlęce, no to osiemnaście dwadzieścia cztery metry równomiernego rozrzutu tu po, potrafimy zrobić.
Mhm.
Przy takiej plewie, jak ja to mówię, bo to jak plewa, leci, leci zgodnie z wiatrem, w jedną stronę dwa razy taka szerokość jak na, jak na powrocie.
Słuchaj. Tak. Tak jakby bezwietrznie było, to tak do piętnastu by rzucił.
Ale no, do piętnastu, do piętnastu rzuciłby, nie?
Rzuciłby, rzuciłby.
Więc, więc jak na tak niby łatwy, delikatny, ale zarazem do rozrzutu trudny materiał, to ten wynik jest tu, tutaj rewelacyjny, nie?
Tak. Trudny.
No, zresztą żeśmy ciężar własny tu z, zmierzyli.
No, waga pokazała.
No, waga pokazała tak naprawdę zagęszczenie na trzysta, nie?
Tak.
E, więc w wiaderku dziesięciokilowym my mieliśmy trzy kilogramy obornika, gdzie ostatnio jak taki mokry, przepracowany kurzak wymieszany z bydlęcem e, rozrzucaliśmy, e, to masa własna była kilo dwadzieścia nawet, nie?
Obornika. Mhm.
Także jest ponad trzykrotność, dokładnie, nie?
Ponad trzykrotność, prawie, prawie cztery razy tyle.
Tutaj ile my dajemy, ustawiliśmy piętnaście, piętnaście metrów, ale te tonażowo ton piętnaście też chyba, nie?
piętnaście. piętnaście, tak.
Zresztą sobie sprawdźmy, maszyna na isobasie mocno wygodna. Tak, piętnaście ton na hektar i dla pewności dwanaście, dwanaście metrów tutaj przy tej wietrznej atmosferze, że tak się wyrażę, warunkach, to żeby to pokrycie było git, to, to, to te dwanaście wystarczy. Pytanie, nie? Bo tutaj ta, te gleby tej bonitacji są tak niższej, słabszej, to raz, opadów, mozaiki, o, opadów mało.
Mozaiki dużo jest.
Powiedz mi, jak stosujecie ten obornik, widać różnicę, e, że ta żyzność tej gleby idzie w górę, te, te...
Znaczy się na glebach e, dobrych i średnich widać efekt, a gdzie jest typowy piach, to nie ma wody, nie ma plonu. Jest ładnie, przychodzi maj, no jest jeszcze gorzej, bo za dużo jedzenia w ziemi, zasolenie się robi i te rośliny po prostu szybciej zamierają.
Nie. Mhm. Mhm. I zaczyna palić. Zaczyna palić się wręcz, jest wrażenie.
Tak, ale no, że no, no widać tą różnicę, no plony są wyższe, tak.
Są wyższe, nie?
Nakłady są pracy, no ale no robota robotą, ale oko pole też musi cieszyć.
No nie mimo wszystko. Tak, oczywiście, nie? Nie, nie, to tam bez dwóch jednak mimo wszystko, jak damy tego obornika, jak tak e, rozmawiam e, z innymi, to ta żyzność gleby, to życie biologiczne zdecydowanie się poprawia, a przez to jak my zaaplikujemy tego obornika i tą żyzność, to, to życie biologiczne wzbogacimy, to i też ta absorpcja wody jest zupełnie, zupełnie inna, tak jak sam wspomniałeś, Szoko, przed chwilą, E, no jest ta woda, albo jest zachowana w glebie, chociaż ta minimalna ilość wody, co spadnie, no to gdzieś to się przekłada na, na lepszy plon, nie?
Poprawia. Tutaj też, tutaj też trzeba zwrócić uwagę na obornik, bo obornik bydlęcy na piachy, a przykładowo taki indyczy, indyczy ma duże ilości azotu i ten azot po prostu też e, czasami robi więcej szkód, szkód jak pożytku, bo taki bydlęcy on tego azotu ma mniej, ale fosfor, potas bogaty jest i on wtedy, no, no nie, jak to się mówi, nie każdy obornik jest na każdą glebę i, i ilość, i ilość.
Mhm. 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 Tak, tak, to, to masz rację, to jest słuszna uwaga, no. Ale to fajnie powiedziałeś, no, bo niektórzy, niektórzy nawet tego nie, nie analizują, że i odpowiednich...
Tak. No bo to ja też tak powiedziałem, że obornik na, na piachu przykładowo nie ma wody, nie ma plonu, no ale właśnie tutaj ten azot właśnie, jak nie ma tej wody, to on po prostu szkodzi tym roślinom.
Mhm. Mhm. Jak będzie go za dużo, nie?
Tak, ale typowy bydlęcy obornik, on widać, on spokojniej działa, na takie słabsze gleby to jak najbardziej.
Mhm.
A z tym takim właśnie, czy tam typowy kurzak, czy właśnie słomiasty, no to tak trzeba uważać z tym dawkowaniem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlatego też nie więcej jak piętnaście ton, bo z przodu dobra ziemia, tu jest już taka czwarta, piąta i
No nie ma, nie ma co więcej. Tak. Nie ma, nie ma co przedabrzać. Ale wiesz co?
tak, no bo to też koszty za duże są znowu.
Maszyna na isobasie w przyszłości, jakbyście mieli mapowania pól, bo nie wiem, stosujecie, to nie stosujecie jeszcze tego.
Jeszcze nie tak, nie możemy się przełamać z nawożeniem tym.
Ale powiem Ci, że ten rozrzutnik obornika ma takie funkcje, tak jest, że jakbyście byście mieli, tak, byście mieli porobione mapy pól, to wtedy właśnie sobie możesz te dawki w zależności od e, ilości tych minerałów, materiału dobrego, które w glebie jest, można te dawkowanie sobie dokładnie ustawić.
A i też idzie. Czy wapnowanie, czy obornik, wszystko. To on po prostu co, posuwem taśmy będzie regulował wtedy.
Posuwem taśmy będzie, będzie regulował e, już automatycznie wtedy, nie?
Mhm.
Jak się podoba rozrzutnik? Idzie robota?
Aż za dobrze.
Za dobrze. Ubywa tego pola, nie?
Za dobrze. No, robi robot. No, najbardziej podoba mi się rozdrobnienie materiału.
Mhm. Ja byłem pewien obaw, czy przy tym wietrze mocnym to poleci w tą lewą stronę, ale jest, jest dobrze. Mhm.
Przerzuca dobrze, no.
Im głębiej w pryzmę, tym lepiej.
Coś, coś musimy kupić, tylko nie wiemy, czy coś nowego, czy używanego. No wolelibyśmy coś nowego, no bo nowe to nowe jednak, ale...
Mhm. Tak, tak. No z ładowarkami to zawsze jest to pytanie, nie?
Znaczy, no albo coś nowego, albo jak używane to co mamy, tak, żeby wiadomo, później z czasem jakieś remonty, tak tutaj już w swojej pórze, czy wymieniliśmy, to już człowiek wie, z czym to się je, jak używane.
Mhm.
A nowe, no to co byś nie kupił w sumie, to będzie chodzić.
Tak, tak. To będzie chodzić, nie? No pewnie. A ciągniki jakiej mocy u was tutaj w gospodarstwie?
No John Deere od stu trzydziestu z tych zachodnich do trzystu czterdziestu Magnum.
Mhm. Ale Ursusy jeszcze tam, z tego co widziałem.
Jeszcze, jeszcze są sentymenty. Pierwszy taty dziesięć czternaście, tam dziewięćdziesiąt sześć koni, no i Ten niedźwiedź nasz, słynny niedźwiadek, który co chwilę coś tam kuleje.
Mhm. Słynny niedźwiadek. Mhm. No tak to z tymi Ursusami jest, nie?
No te zachodnie wyparły. Widzę na większości, nawet widzę nawet już mniejsze takie gospodarstwa, już też nawet używany zachodni wkraczają, już jak to się mówi, mają chyba dosyć tych Ursusów, ale jeszcze są gospodarstwa, które no...
Nawet te sta... Tak. Tak, tak. Dokładnie. Tylko i wyłącznie, nie? Nawet.
Ty, only Ursus na przykład, tak?
Dokładnie. Ale to dopóki ktoś się nie przekona, to... To jest tak jak z ładowarką, jak nieraz tam ktoś mówi, że jak już wsiądzie do ładowarki, to już później się ciężko z nią rozstać pierwszy raz.
No ja powiem, jak ktoś ładowaczem robi, tak jak my, a po co ładowarka, ale to bez ładowarki jak bez ręki w gospodarstwie.
Mhm. Tak, tak.
To jest rzecz po prostu no niezbędna. Tak jak ładowarka staje żniwa, nie ma roboty.
Mhm. No zgadza się.
Mimo że jest ten ładowacz w tym John Deere u nas, to to nie, nie jest to.
To jest... Dokładnie. I słabsze, i mniejszy wysięg, nie? Także... Tutaj ze środka z kabiny to tak nie robi wrażenia, ale z tyłu jak się stoi, robi wrażenie.
Z zewnątrz, nie? Jest odrzut. Na pewno.
Jakaś talerzówka od razu by się przydała, nie? Po tym.
Znaczy to dla mnie zaczepiony.
Mhm.
Przyjedzie brat agregować zaraz.
Czyli na głęboko uprawa.
Na od razu na głęboko. No już jest czwartego września.
Mhm.
U nas termin siewu pszenżyta to jest tak od dziesiątego.
Mhm.
Gdzieś, no od piętnastego to już pełną parą wszystko rusza.
Tak, tak.
Pierwsze pszenżyto, później trochę pszenicy i po dwudziestym jęczmień o zimę.
Mhm. Kukurydzę jakąś macie w tym roku?
Jest osiemdziesiąt hektarów.
Jak to wygląda? Będzie plon? Czy ciężko powiedzieć?
Znaczy się plon będzie, zapowiadało się bardzo dobrze, ale teraz no wydawało się, że będą rekordy, jakich nie było jeszcze, ale jednak ten sierpień no, zrobił spustoszenie.
Przyhamowało ją, nie? O, ostat-, ostatki nie zweryfikowały, dokładnie.
Tak, ale kolba nawet na szóstej klasie jest wszędzie zawiązana, wiadomo, w zależności od V O, mniejsza, większa, kiedy tam opady trafiły, ale ogólnie no będzie stabilnie.
Mhm. Pewnie. Mhm.
Nie będzie tragedii, nie będzie rekordów, powinno być dobrze. No, kwestia ceny teraz.
Tak, tak. A jakieś okopowe w gospodarstwie też macie, czy nie?
Nie, nie mamy. Na chwilę obecną nic nie ma. Kiedyś coś nad burakiem myśl, człowiek myślał, ale no do tej cukrowni ciężko się jest dostać, także
Mhm. A tutaj w okolicy gdzie u was jest cukrownia?
w Kluczewie, koło Stargardu.
Mhm.